Wbrew opinii Szekspira, że piekło jest puste, bo wszystkie diabły są na ziemi, bliższą niestety jest mi wizja Dantego z kart Boskiej Komedii. E, trudno o bardziej mylący tytuł. Jednak większość ze zwiedzających, którzy chcieliby podążyć za Aligierim do przepastnej czeluści, musiałaby zwrócić uwagę na stratygrafię tego przybytku, a zwłaszcza na to, że kręgi piekielne nie układają się wedle potocznych opinii na temat grzechów cięższych i najcięższych. Dość oczywiste, że w kręgu pierwszym znajdują się grzesznicy z przypadku, dzieci nieochrzczone, a także ludzie dobrzy i zasłużeni, którzy chrztu dostąpić nie mogli, choćby dlatego, że urodzili się na długo przed Janem Chrzcicielem. Znajdziemy więc tam Homera, Platona, Sokratesa, chociaż był samobójcą, Cezara i Owidiusza. Krąg drugi, nadal dość lajtowy, przeznaczono ludziom folgującym zmysłom. No to jest pocieszające, że tylko drugi. Są tam słynni kochankowie Tristan i Izolda, Kleopatra, yy, piękna Helena. W trzecim siedzą obżartuchy i ochlapusy. Ponoć też da się jeszcze wytrzymać. A w czwartym skąpcy i rozrzutnicy. Jak widać, każda skrajność jest naganna. Żarty kończą się po przepłynięciu Styksu. Pod piątką bowiem siedzą zazdrośnicy, e, leniwi i, uwaga, pesymiści. Krąg szósty to już prawdziwie gorące miejsce. Tu heretycy i ateiści smażą się w ognistych grobach. W siódmym kręgu znajdziemy prawdziwych zbrodniarzy, a także lichwiarzy. Co ciekawe, wbrew praktyce kościoła na przykład niemieckiego, który chce dawać śluby pederastom, sodomici i im podobni. Prawdziwe jednak zaskoczenie czeka pod ósemką. Okazuje się bowiem, że na szczególne męki zasługują stręczyciele, pochlebcy, wróżbici, oszuści, fałszywi doradcy, siewcy niezgody i notoryczni kłamcy. Musi więc to być ogromny teren przeznaczony dla większości przedstawicieli klasy politycznej, zwłaszcza tej z najnowszych epok. Ciekawe, że Dante umieścił tam również Mahometa i mistrza politycznego fortelu Ulyssesa. No, Machiavelli jeszcze się nie narodził.
Największe zaskoczenie czeka jednak zwiedzających na końcu wycieczki. Dziewiąty krąg jest zimny, bardzo zimny, od Sybir do Sześcianu. A kto zasługuje tam na kartę stałego pobytu? Gdzieś pod lodem? Okazuje się, że zdrajcy na czele z Judaszem, a z naszych rodaków pewnie cała gromada celebrytów z targowiczanami i członkami Wronu włącznie. Obawiam się tylko, że pod koniec takiej wycieczki mogłoby się okazać, w końcu nie jesteśmy ani Orfeuszem, ani Owidiuszem, ani Wergiliuszem, ani nawet Dantem, więc mogłoby się okazać, że posiadany bilet był tylko w jedną stronę, a numer serii oznacza krąg, do którego trzeba będzie się udać na stałe. Chyba że wcześniej zaopatrzyliśmy się w przepustkę do czyśćca albo nawet nieba.